Wypierdalam Wiktorskiego, on cię rozjebał, debil jebany. Rozpierdolił się.
Nie się ja!
Jebany debilu mały, kurwa, robisz... Jego, znerfił na limitkę, debil jebany, pierdolony, no.
Co?
Wypierdalam go, wypierdalam go. Jebany debil cię rozjebał się, że ta limitka podcina i będzie znerfiona.
Nie, Janusz się rozjebał, mam klipa, Janusz się rozjebał.
Ty kundlu jebany, zaraz ci wyjebie kopa,
Mam klipa, Janusz się rozjebał.
O kurwa, ile wysiadło się tak tam.
Chodźcie koniec może, co?
To jest dobra.
Pokażę ci, że to nie ja zrobiłem.
Ale dowiedzieliśmy się tego od ciebie, tak, synu?
Powiedziałem, że tak Janusz powiedział, no zobacz.
No synu, jakbyś nie ogarniał boosta, to by nic nie było.
Wypierdalam Wiktorskiego, on cię rozjebał, debil jebany.
Nie się ja!
Rozpierdolił się. Jebany debilu mały, kurwa, robisz live'a, dałeś im live'a z dźwiękiem, kurwo mała jebana, wypierdalasz,
Nie, nie udostępniłem im live'a z dźwiękiem, nie dałem im
No ale bez dźwięku, no nawet bez dźwięku, jak tam Dobra, wypierdalasz, kurwa mała jebana, wypierdalasz.
Ale Janusz powiedział, żeby ją... Kurwa, ty psie!
Zamiria, wypierdalasz, wieśniaku jebany mały.
Nie, weź.
Wypierdalam go, nie będzie, no znerwi na limitkę, debil jebany.
Zajebiście, tylko że ty kurwa nie rozumiesz, że to Janusz powiedział, nie ja.
Zajebiście, że dałeś im live'a, jak limitka podcina, debilu jebany mały.
Ale to Janusz powiedział, kurwa...
Ale chuj mnie to interesuje, dałeś im live'a, wieśniaku jebany mały, no.
Janusz powiedział...
Pierdalam cię, chuj mnie twoje zdanie interesuje w tym momencie, wieśniaku mały jebany. I twoja stara ma tak przejebane, że sobie ze sprawy nie zdajesz z tego, wieśniaku mały jebany. Tak
Kurwa, nie mogę. Kurwa, szyku złoto. Z tego klipa. Kurwa, z tego klipa.
Koniec wyspy.